Witaj, jestem Jacek, jak masz na imię?
Jestem Ania, mam 12 lat i mieszkam w Poznaniu.
O, też mam 12 lat, mieszkam w Krakowie na ulicy Dmowskiego 12.
A ja na Miodowej 13.
Szkoda, że się nie spotkamy.
No szkoda, to cześć.
Cześć, Antek! Słuchaj, mama pozwoliła mi, żebyśmy się w końcu spotkali. Przyjdź na Miodową 13, dobra?
Przyjdę o 13, ale spotkajmy się przy teatrze.
Dobrze, będę czekać. Na razie. Jeszcze go nie ma. No, cześć, słuchaj, gdzie jesteś? Ja jestem już przed teatrem, jest 13.
Nie przyjdę, bo cię nie lubię, nie pisz do mnie.
Morał jest taki, nigdy się nie umawiaj przez internet. Łow.
Możesz podać swoje zainteresowania, ulubiony kolor, ulubioną muzykę, swój ulubiony nick, imię zwierzątka domowego, swoją ulubioną grę, nazwę ulubionego czasopisma. Możesz również wysłać zdjęcie krajobrazu swojego zwierzątka lub zdjęcie plakatu ulubionej gwiazdy. Nigdy, kategorycznie nigdy nie podawaj prawdziwego imienia i nazwiska, adresu zamieszkania, hasła do kont na portalach, na przykład na portalach społecznościowych typu Nasza Klasa, Facebook itd. Numery kont bankowych. Oj, naprawdę. Adres i nie należy również rozpowszechniać adresu e-mail nieznanym osobom na chybił trafił. Do tego zalicza się również wysyłanie swoich zdjęć obcym osobom.